Dzień dobry, M C trzydzieści siedem. W podziękowaniu za płatną subskrypcję Oobe Powieści na Facebooku otrzymasz roczny przekaz duszy. W kręgu dwanaście kart, bo dwanaście miesięcy. Pierwsza karta to marzec dwa tysiące dwudziesty piąty, dwunasta to luty dwa tysiące dwudziesty szósty. Ten krąg utrzymywać będzie w środku ścieżkę Twojego życia, roczną ścieżkę życia. Poza kołem życia pojawi się wskazówka do niego. Odpowiemy także. Dusza Tobie odpowie na zadane przez Ciebie pytanie, czy spotkasz swą bratnią duszę. To jest roczny przekaz dla Ciebie. Marzec dwa tysiące dwudziesty piąty. Czas radości. Piękny czas dla Ciebie tutaj się otwiera. Beztrosko patrzysz na rzeczywistość, a ona Ciebie rozbawia. Bawi się z Tobą, a Ty z nią. Piękny czas, kraina marzeń. Będziesz chciała w niej pozostać jak najdłużej. Kwiecień. Tak bardzo szybko z tej krainy będziesz musiała wyjść. I Ty szukać drogi będziesz, powrotnej, by znów było tak pięknie, wesoło i beztrosko. Ta radość jakby w Tobie zaniknie. Maj. Ktoś puka do Twych drzwi, jakaś piękna, mądra istota, posłaniec światła, posłaniec duszy, ale Ty nie wpuszczasz, drzwi nie otwierasz, udajesz, że nie słyszysz, że nie widzisz. Czerwiec. To jest droga Twej duszy i Ty jesteś na tej drodze. Masz plany, cele, misje, które krok po kroku realizujesz. Jedna z tych misji stanie się Twoją codziennością. Będzie to misja Twojej duszy, więc ona bardzo będzie Ciebie w tym wspierać. Wszystko tutaj będzie Tobie się układać. To będzie droga z górki, a nie pod górę. Lipiec. Jakieś kursy, jakieś szkolenia, jesteś w jakiejś grupie, wznosisz się ku górze, nabierasz nowych umiejętności, zdolności, rośniesz w siłę. Taką intelektualną. Docelowo to Ty staniesz się takim nauczycielem, który innych będzie ciągnąć do góry. Sierpień. Znajdziesz jakieś rozwiązanie, genialny pomysł, który pozwoli Tobie iść do przodu. Czerwiec, lipiec, sierpień będzie to pracowity, ale natchniony czas. Czas Twojego wzrostu. Wrzesień.
Popatrz na tego mężczyznę, odwrócony. Nie chce tobie czegoś dać, ofiarować, tobie pomóc, ciebie w czymś wesprzeć, właśnie w tej decyzji. Tutaj wcześniej ty podjęłaś jakąś decyzję, znalazłaś genialne rozwiązanie w jakiejś sprawie. Ten mężczyzna jest na nie. Nie chce brać w tym udziału. Październik. A ty zakochana. Tyle miłości jest w tobie. Tę miłość komuś pragniesz przekazać. Listopad. Temu mężczyźnie tyle miłości ty chcesz ofiarować, ale to jest ego, egoista, tyle w nim jest samouwielbienia i on opuszcza twoją przestrzeń. Cały czas to jest ten jeden mężczyzna. Nie chce z tobą współpracować i twoja miłość go nie rusza. Grudzień. Będziesz miała mocne wsparcie, bo ty jesteś cały czas na drodze duszy. Miłość, stabilność, pewność, uzdrawianie, wszystko to do ciebie idzie. Więc nawet w gorszych chwilach, różnych sytuacjach dusza nie zapomina o tobie. Będziesz miała wsparcie. Może ktoś z rodziny, może przyjaciele, może ktoś inny, ale nie jesteś tu sama. Styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Jakiś mężczyzna to jest. Popatrz, on miłość tobie niesie. Ale to nie jest ten mężczyzna, który chce twoją przestrzeń opuścić, który nie chce z tobą współpracować. Jakiś inny mężczyzna tutaj jest, nieśmiało odwrócony, wielką miłość ma do ciebie. On jakby tu czeka w tym ogrodzie na ciebie. Luty. Król monet. Osoba majętna, poukładana w życiu. Wolna, niezależna. Dwóch mężczyzn jakby toczyło tutaj bój o ciebie. Może nie tyle bój, bo walki tutaj żadnej nie ma, ale oni są dwaj. Koło życia w swym wnętrzu pokaże roczną ścieżkę twojego życia. Popatrz. Ty tutaj w domu zostajesz, swych marzeń zrealizować nie możesz tam na zewnątrz. Jakbyś nie mogła iść do tego mężczyzny albo przez tego mężczyznę, ty nie możesz realizować marzeń. Zerwana umowa miłosna. Ten mężczyzna tutaj, który opuszcza twoją przestrzeń, ten egoista, to z nim umowę ty zrywasz. Albo on z tobą.
W sercu koła życia i ścieżki życia jest Twoja dusza, wielka mądrość i jej plan na Twoje życie, który od początku do końca realizujesz, więc te przemiany, ci mężczyźni, wszystko tutaj jest zaplanowane, wszystko idzie zgodnie z planem. Ale Ty wielu rzeczy nie wiesz, nie rozumiesz, bałagan w Twojej głowie. Serce wiele rzeczy czuje, ale umysł nie wie, nie rozumie, źle przewiduje. Jakaś nierównowaga prawna, urzędowa, brak tutaj harmonii w jakichś sprawach i to związane będzie także z mężczyzną i z tobą. Nie możecie pewnych kwestii razem tutaj załatwić, dogadać się w czymś. Podpowiedzią dla ciebie jest to, byś pozwoliła odejść temu, co jest już nie do złapania. Ten balon jest za wysoko, za daleko. To jest jakaś sprawa albo mężczyzna. Trzeba odpuścić, pozwolić odejść. Czy ty spotkasz swą bratnią duszę? Jakaś podróż tutaj jest nieodbyta, zatrzymana, skasowana. Jakiś wielki sprzeciw, działanie przeciwko duszy, przeciwko sercu, działanie umysłem, swoim ego, no i właśnie brak działania. Ty boisz się działać, boisz się coś zmienić, boisz się wychylić, boisz się zaryzykować. To wygląda tak, jakbyś ty wiedziała, do kogo masz tę podróż życia wykonać. Tylko boisz się zaryzykować. Ale ta bratnia dusza, ona jest dla ciebie. Tylko twój umysł widzi jakieś lęki, zagrożenia. To są te płomienie. Twój umysł woli się schować, nic nie robić, ale to nie przybliży ciebie do spotkania z twą bratnią duszą. Tu wymagana jest akcja, działanie, ryzyko, podjęcie wyzwania. Tutaj wszystko zależy od ciebie. To był przekaz roczny dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.